Cześć i czołem! Dzisiaj postanowiłam nagrać filmik na temat różnych typów dziewczyn.
Więc zapraszam!
O Boże, widzisz te buty? W ogóle jej do niczego nie pasują. Jak można się tak ubrać do szkoły? Chryste Panie, jak można tak przyjść pomalowanym do szkoły? Czy ty widzisz te posklejone rzęsy i te krzywe kreski? No ja na jej miejscu to bym w ogóle nie wchodziła z domu. O Boże, mam 1,70 m, ważę 40 kilo. Muszę schudnąć te 10 kilo. Muszę ważyć 30. Ostatnio jeszcze się mieściłam w XS-kę, teraz muszę S. No, co tam u ciebie? Naprawdę? Jezu, to straszne, co ci się przydarzyło. Naprawdę ten chłopak cię tak źle potraktował. Rozumiem. Pamiętaj, zawsze masz mnie, najlepszą przyjaciółkę. Zawsze cię będę wspierać. Kocham cię, buziaczki. Trzymaj się. Moje życie nie ma sensu. Nic mi nie wychodzi. Chłopak rzucił mnie po 2 dniach związku. A ja go tak bardzo zdążyłam pokochać. Nie wiem, co mam zrobić. Żyć mi się nie chce. Chyba się pójdę zabić.
Dała nowe zdjęcie na Instagrama. Wszyscy są zadowoleni. Napiszę jej, że ma lepsze i grubo wyszło. <laughs> Udostępniła Aska. Idę ją pocisnąć z anonima.
Ja nie rozumiem w ogóle, dlaczego wszyscy mówią, że się tak mocno maluję. Przecież nakładam to wszystko tylko po 2 razy. Słuchaj, kupiłam sobie nowe szpilki, nie? No i jak pójdę na balety, to każdy mój. A jak ubiorę do tego tą moją nową, oryginalną sukienkę, to normalnie jak wejdę na parkiet, to wszystkich z niego zmiotę.
W piątek byłam na imprezie, nie? No i żeby nie mieć kaca, no to w sobotę, w niedzielę, jeszcze w poniedziałek piłam dalej, nie? Taka impreza, ci mówię, tyle chłopaków normalnie wybierać było co naprawdę, no po prostu muszę jeszcze ze mną na następny raz, no bo ja byłam już na tylu imprezach, no ale ta była najlepsza, ja ci mówię, no tyle znajomych ja poznałam, to po prostu sobie nawet nie wyobrażasz, taka impreza, muzyka, DJ, w ogóle wszystko, alkohol lał się litrami, no aż nie wiedziałaś, za co chwytać.
Lecimy z koksem. Dzisiaj jakiś blancik z moimi ziomkami z dzielni. Potem rundka w CS-a w Lola. Będzie gitarka. Żeż wczoraj na lekcji się tak naśmiałam, bo Krycha była u odpowiedzi, nie? No i pani ją spytała, co jest stolicą Włoch. Ona odpowiedziała, że Mediolan. Przecież wszyscy wiemy, że to Paryż.
Uwaga, selfie! Kto robi ze mną? Tu mam dziwne brwi. O Jezu, jakie oczy! Co mi się stało z ustami?
Tak, to jest idealne. Wrzucę na fejsa.
Litka, ja ci mówię, ten chłopak to jest po prostu idealny. Wierzę z nim całą przyszłość. Ostatnio kupił mi taki cudowny pierścionek. Po prostu kocham go najmocniej. Cieszę się, że w końcu się zakochałaś. A dlaczego sprzedałam to?
Sprzedał auto? Myślę, że ten związek chyba już nie ma sensu.
Boże, mój chłopak mnie zdradził. Przyjaciółka obrabia mi dupę za plecami. Muszę napisać na Facebooku, że miłość nie istnieje, a prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Niech wszyscy wiedzą, że się z nim pokłóciłam. Przecież to takie interesujące.
Właśnie przechodzę na dietę. Planuję schudnąć 15 kilo. Z Chodakowską. Codziennie będę ćwiczyć. Będę silna i szczupła jak ona. Nowego. Dobrze ci idzie. Całkiem nieźle. I raz, i dwa. No. Idealnie.
To tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że się podobało i że traktujecie to raczej z dystansem, bo niektóre typy są trochę przesadzone, ale to tak jest celowo. No i ja się z wami żegnam.
Strzałka, gitara, buźka, panara!